Siemanko widzowie, dzisiaj gramy Minecraft, najnowszą wersję, no tyle rzeczy, jestem ananasik i właśnie wchodzę w single player, robimy nowy świat, survival oczywiście, New World, dobra. Jak ja jestem ananasik, jestem owockiem. Owocki to jest, to jest pomoc, to jest, to jest dobre, to jest dobre. Owocki to może owoc, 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 Owockowice, o tak, to jest super nazwa. Owockowice. Dobra, w sumie tutaj nic, seeda damy jakiegoś. O, subskrybuj albo... No nie, bez tego. Sub subskrybuj, po prostu subskrybuj, widzowie, subskrybuj, pamiętaj, subskrybuj. Game, dobra. Create new world, tworzymy, widzowie. Ale się jaram. I dobra, widzowie, załadowało mnie. Czaki mi już ładuje. Wioskę mamy na starcie. Tu już jakieś kopalnie, tam coś jest wielkiego. Ej, do, ej, świnia. A ja nie, ja chcę jedzonko. Chodź tutaj. Świnia. John Pork! John Pork, widzowie, nie? Nie odbierajcie od Johna Porka o trzeciej w nocy. Dobra, idziemy sobie to skopać drewienko. Liście to spadają. Co jest? Liście? Ej, widzicie to? Liście spadają. To jest dziwne. Czy fajne? Nie wiem, nowe to jakieś. Zobaczcie, to mój skin, jestem ananasem. Krowy? A jak się krowy zmieniły? Co jest? To jest byk, jakie ma rogi. Co ten villager robi? Ej, dobra, kręcę się z tobą, nie? Lecimy. O. Dobra, dziwny jest ten villager. O, odszedł ode mnie, co za ham. Bierzemy się sianko. Dobra, ja już sobie całe zebrałem. Przydałoby się zrobić jakiś crafting. Tutaj pięki na drewno, pyk, crafting, patyki. Dobra, super, zaraz robię kill off. Prze siano, o, o, ile chleba. I to mi starczy na całą grę, nie? Stack, dobra, robimy kill off. Na razie drewniane, niestety. Biorę ten crafting. Idziemy sobie skopać kamień, o tu jest. I żelazo już na starcie, dobra. Kopiemy sobie kamień. Jakby mi starczyło na kill off, na sikierkę. W sumie zrobię sobie jeszcze mieczyk. Może jakiś piecyk. Fajnie by było, no. Trzeba na pewno znaleźć miejsce na zamieszkanie. Dobra, pyk, sikierka, kill off. O, jeszcze zrobimy sobie piecyk i miecz. Albo głupi jestem. Czyli tu jest więcej tych siana, to sobie zrobię tą motykę. To się szybko kopię. Dobra, biorę ten cobblestone. Patyk, nie, Nie mam patyków, za mało mam. Robimy znowu patyki. Pyk, Jezu, już się noc robi. Dobra, mamy wszystkie toolsy. Tu sobie poukładam w E Q. W sumie zabijemy od... Ta. Żelazo, przydałoby się. Dobra, trzy bloki do góry. Bierzemy mieczyk, let's go. Dobra, mamy. I, ile żelaza, ile żelaza? Proszę, pięć, pięć, pięć. Trzy, nie, dobra. Chociaż coś, no. Słabo. <clears throat> Zbieramy hejbale. Hmm. Nie ma tu więcej. Dobra, zaraz pójdziemy sobie spać. Jeszcze je pozbieram. Dobra, idziemy się przespać. Villagery wypad, to moje łóżeczko. Dobra, S z wami. Biorę to łóżko. Sweet dreams. Dobra, pierwszy dzień przespany, drugi dzień, let's go. My już mamy takie itemy, że się pro, jestem pro w tą grę po prostu. Trzy żelazo, co ja mogę z tym zrobić? Dobra, wiaderko w sumie zrobię. Przydałoby się. Pyk, pyk. No, pyk. O, dobra, mam. Wiaderko, let's go, bierzemy. Dobra, co możemy teraz zrobić? Trzeba znaleźć miejsce na domek. Weźmy sobie jakieś łóżeczko. Chlebek jeszcze po skrzynkach, pozbierajmy. A nie, nie ma tu jakiegoś kowala? Coś. Co to jest? Co to za kwadrat? Ej, mogę to bić. Ej, tu jest tego więcej. Jak podchodzę, to się chowa do tej skorupy. Ej, ej, coś tam to zabije. Aha, nic. Nieźle. Nie wiem, jakieś... To jest szczur. Co jest szczur? Biorę te szczury. Niewalone. Chodzą tylko po wioskach. Przeszkadzają. Myszę to jeszcze git, ale szczur? Dobra, S. Wszystkie pokonane. O, farma, ale nie potrzebuję, mam już dość chlebka. No, w którą... A tam był cave, właśnie. Tutaj gdzieś był cave'ik. A tu jest coś jeszcze większego. O! O, ej, tu jest coś wielkiego, dobra. Tam też pójdę może. O tak na start. A nie wiem, czy ja tam nie umrę. Mm, nie, nie ma tu nic. Nie, dobra, wchodzimy, trudno.
O, żelazo mi starczy, dobra. Dopiero co weszłem, taki widok to mnie przestrasza. Dawaj mi to żelazo. Tak. Pierwsze żelazo. Nie, sorry, już mam wiadro. Prawie pierwsze, prawie. O, lepiej. Pierwsza ruda żelaza, dobra. Tam jest kolejne, to też. Jest tego dużo. W sumie pozbieramy sobie takie to żelazo na, na zbrojkę. Itemki, będzie git. Dobra, kopię sobie żelazo. Ile już tego mamy? Ej, dużo. Co to było? Kto to był? Ej, jak... Bananek? Fell from a high place? Ej, jaki bananek? Ja tu sam jestem. Ej, nie, ja stąd uciekam. Ej, nie, dobra, nie, ej, nie, co to było? Przecież to jest mój świat. Jak on dołączył na mój świat? Co to miało być? Bo... Nie wiem, o co chodzi, nie, uciekam stąd. Przeraża mnie ten cave. Co to miało być? Jeszcze te dźwięki tutaj jakieś. Nie mam łódki. Muszę uciekać na piechotę. Ej, dobra, nie. Co jeżeli on mnie śledzi? Nie, ja stąd uciekam. A! Nie, co to było? Widziałem go, uciekam stąd. Nie, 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 on mnie może teraz śledzić, ale trudno, ja stąd uciekam, ja się go boję. To jest mój świat. Co to jest? To jest gorsze niż jakiś Herobrine. Nie wiem, uciekam stąd jak najdalej od tej strasznej wioski. Dobra, odpłynąłem już na dobrą odległość, nie widzę go, cieszy mnie to. Możemy chyba zacząć normalne życie. No go, nie wiem, tego czegoś, co to jest. Ej, zobaczcie tab! Ej, widzę go na tabie. Jestem ja Anasik, a no, tak naprawdę jestem Ananasik. Jakiś bananek, ja go nie zapraszałem, co to jest? Czemu on się włamał na mój świat? Nie podoba mi się to. Ale uciekłem, uciekłem daleko, jest dobrze. Nie wiem, nie podoba mi się ten teren. Myślałem nad jakąś wioską czy domkiem. Nie, brzydko trochę. Idziemy dalej. O, jakaś pustynia, jakaś wielka dżungla. Dobra, chociaż mnie tu nie znajdzie. W sumie to już uciekłem daleko. Zbieram sobie więcej trzciny. Na pewno na coś się przyda, na papier. Bo na cukier to sobie zjem. Ciasteczko sobie zrobię w sumie. Bo tu jest... O, kakao, właśnie. No to sobie zrobię ciasteczka. Patrzcie, patrzcie to, widzowie. Tu, albo nie, najpierw. No, barwnik on zrobił, super. Jak się to tak? Jak się to robiło? Nie wiem, nie pamiętam. Jakoś się da, okej?
O, tu, tu jest wyrośnięte kakao. Ale to, to nic nie dało. Nic mi nie dało dosłownie. Jak się to, to, to robi, nie? Crafting. Może tu książeczka? Nie, no ja bym, ja bym nie mógł. Bundle? Sakwa? Ej, w końcu dodali sakwę? Serio? Ej, wow. Amazing. Nie wiem. Jak oni to z pięć lat chcieli dodawać. <clears throat> No, skończy się ta dżungla? Co to w ogóle ma być? Czemu ciągle klikam tego taba? Co to w ogóle jest? Banany. Nie, jest tylko ananasik. No wyjdę z tej dżungli. O, arbuz. Biorę arbuz, jak najwięcej jedzonka. Dużo jedzonka. Mam nadzieję, że już nigdy go nie zobaczę. Co to w ogóle było? Czemu on tam do mnie skoczył? Nie wiem, to chyba był jakiś niemowy i dobrze jeszcze dalej. To chyba za mała odległość. Albo by mnie tu nie szpiegował czy coś. Chyba jakiś normalny świat w końcu. Płyniemy. No, no miał być normalny survival, ale tak to wygląda. No, no nie wiem, no. Chyba będę musiał mu pokazać, kogo to jest świat. No po prostu włamał się na mój świat. No jak to jest w ogóle możliwe? Przecież widzieliście, jak normalnie stworzyłem nowy świat. Owockowice. Miało być tak pięknie. Portal. A tu takie coś, ja nie wiem. Portal. No, łódka. No, łódka! Zablokowałem się w łódce, no. O. Ej, jo. Ej, dobra, mam jabłko. Jak on... Dobra, zaatakuję go. Mam czym go zaatakować. Uuu, spodenki. Jeansy, nie? Ice Bucket Challenge, Obsidian. Przyda się na enchant czy coś. Ale na razie o tym nie myślę. Biorę tą łódkę, uciekam stąd. Dobra, trzeba zrobić jakiś domek, coś schronienie, bo się tu już robi noc, ale nie chciałbym zostać zabity przez jakiegoś losowego zombie. Dobra, wiecie co, wkopię się tu w ziemię, zrobimy sobie drzwiczki i będzie git. Taki skromny domek na początek, oby mnie tu już nie znalazł. Co, co, cokolwiek jest. Nie wiem, kopię sobie tu kobla. Tu miejsce. Zaraz tu będzie elegancja Francja dosłownie.
Dobra, tu pyk, crafting, piecyk. Mam dziesięć żelaza już, dobra. Łóżeczko. Żeby mi tu y, jakiś zombie nie szedł, to sobie zrobię te drzwi. Dawaj mi to drewno. Dobra. Pyk, wchodzimy. O, o ta, ja, ja bym sobie jabłko craftował. Pyk, drzwiczki, dobra. I przepalimy sobie tutaj żelazo, bo w sumie jedzonka mamy git. Przepalamy. Dobra. Za oknem już ciemno, więc możemy iść spać. Let's go. Druga noc. Ej nie. Nie, widzowie, widzicie to za oknem? Ej, nie, ja się go boję. On ucieka. Ej, dobra, gonimy go, widzowie, gonimy go. Tam jest, tam jest. Biegnę, biegnę. Chodź tutaj. Widzę cię, nie uciekniesz przede mną. Nie, lognął. Ej, dobra, widzowie, to było, nie, to było okropne. Było straszne, ja, ja wracam się do domku. Jak on mnie znalazł? On mnie... Szpiegował mnie, no co za szczur, nie? Nie widziałem go ani razu, a teraz się tu pojawił. Żelazo jeszcze nie przepalone. Nie wiem, szybko biorę to. Biorę to. I szybko idziemy spać, jak go nie ma. Och, crazy noc. Nie wiem, biorę to łóżko, biorę drzwi. Wynoszę się, uciekam stąd. Żeby mnie teraz nie znalazł. Jeszcze Endermana, ile tu mobów, creeper, nie. Dobra, to było szalone, koniec odcinka, widzowie, dziękuję.